Hejka wszystkim! Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie to open box paczki z Hipcia. Od razu przepraszam za moją przerwę, ale byłam na wakacjach, no i miałam trochę taki urlop jakby, bo świnki zostały y, tutaj w domu z... Y, opiekował się y, nimi mój brat, dziadek, babcia. No i dlatego zostawiłam je, żeby nie męczyć je, bo byłam nad morzem, no a wiadomo, że podróż jednak tam e, jest bardzo długa. Dlatego zostawiłam je. No ale teraz już jestem, więc mam nadzieję, że, cieszy, że cieszycie się, że znowu jestem, bo wiem, że kilka osób mi pisało, czemu tak rzadko wrzucam filmiki. A ja po prostu byłam na wakacjach, ale teraz już jestem, więc będę wam wrzucać. Jeśli chodzi o Q and A, to y, pewno albo teraz będzie na kanale, yy, albo będę zaraz nagrywać. Ale myślę, że dopiero będę nagrywać, więc jeśli chcecie, to jeszcze ostatni rzut, jeśli ktoś chce zadać jakieś pytania. Oczywiście, jeśli ktoś już zadał, a jakieś jeszcze ma, to może spokojnie pisać. No, a ja już yy, zaczynam otwieranie paczki. Jest to paczka z Hipcia. Zakupiłam yy, mało rzeczy, ponieważ potrzebowałam tylko kilka rzeczy. Pomyślałam, że Wam nagram. Tak wygląda. Tutaj jest moja ręka, więc ona jest, no, jak widać, nieduża. Ale pomyślałam, że Wam nagram. Więc już zaczynamy otwieranie. Mój słynny nożyk, który zawsze mi towarzyszy, jest tutaj. Mam tutaj kartkę, żebyście nie widzieli mojego adresu, bo <laughs> no wiadomo. Ale e, ogółem to jeśli ktoś chciałby mi wysłać coś, jakąś paczkę, list, czy no co chcecie, to piszcie do mnie na Messengerze. Yy, nazwę będziecie mieli w opisie. Ale jeśli również e, ktoś chciałby się coś zapytać, miał jakieś do mnie pytanie, czy coś, to oczywiście piszcie. Ja to sobie troszkę już odpakuję i do Was wracam. Dopiero po chwili zobaczymy, jak to się otwiera, bo myślałam, że tutaj, a jednak otwiera się tak. Nigdy nie miałam jeszcze takiego kartonu, ale okej. Wow, co tu tak wybuchło? Dobra. I jeszcze coś. Co tu mamy? E, tutaj mamy jakąś taką um, gazetkę o czym jest ekogryzak. No i to jest ekogryzak do naturalnego ścierania zębów ugryzoń. Nigdy tego nie miałam, ale może się skuszę. Tutaj macie. Jeśli chcielibyście sobie przeczytać. I z drugiej strony tak to wygląda.
Dobra. No i już widzę a, tutaj środek. Tak wygląda w środku to. E, może zacznijmy od e, tutaj paragonu. Tak to wygląda. No i zaczynamy. Wow! Ale jestem zaskoczona. E, jest to karma z doktora Ziętka, ale zobaczcie, jakie ona ma ładne teraz nowe opakowanie. Szczerze to mi się bardzo podoba i bardziej mi się podoba niż tamto. Zobaczcie. Karma ratunkowa, karma dla królików domowych, świnek morskich i szynszyli, mających problemy z samodzielnym przyjmowaniem pokarmów. Bardzo fajne, ładne opakowanie, nowe. Jeszcze tego takiego nie miałam. Tutaj macie skład oraz sposób podawania. Tutaj macie też takie informacje, jeśli ktoś by chciał. Więc super, bardzo ładne opakowanie. No i jeszcze druga, taka karma. Jedna kosztowała trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć. Teraz przechodzimy dalej. O, tutaj mamy kolby, bo e, zamówiłam takie kolby z J R Farm. One kosztowały dziewięć osiemdziesiąt pięć. Jest to kolba słonecznik rumianek. Tak ona wygląda. I z tyłu tutaj też macie skład. Niestety nie ma po polsku, ale jest. Jest, są one bezzbożowe, więc są bardzo dobre dla świnek morskich. Kolejną rzeczą e, zamówiłam taką karmę ratunkową. Myślałam, że będzie jej więcej. No ale okej. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Jest to taka karma ratunkowa z J R Farm. Nigdy takiej nie miałam i chciałam przetestować, czy Kukiemu zasmakuje. Ehm, bo jak wiecie, Kuki ma problemy z... Ma problemy stomatologiczne, bo ma wrodzoną wadę y, z krzywego zgryzu, przez to też źle mu rosną zęby, nie może ich ścierać. No więc e, trzeba go dokarmiać taką karmą. No i tak to właśnie wygląda. E, nie miałam jeszcze nigdy takiej. Mam nadzieję, że mu zasmakuje, ponieważ jest ona o wiele tańsza niż ta z doktora Ziętka. No ale zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Tak ona wygląda. Z tyłu niestety nie ma też składu po polsku. Jest tutaj dwieście gramów. E, tutaj jest dwieście pięćdziesiąt. Więc taka mało, mała różnica. I ona kosztowała dwanaście złotych, więc jest naprawdę wielka przebitka. I mam nadzieję, że mu zasmakuje.
No i już ostatnią rzeczą, którą kupiłam, jest to witamina C, bo muszę podawać Kukiemu witaminę C w poidełku. Jednak on szybko pije, więc ta witamina C tak szybko się nie ulatnia, bo muszę mu podawać, ponieważ no po prostu weterynarz zaleca. Bo on ma też teraz osłabiony organizm, więc wiecie. No i tak to wygląda. Tutaj macie sposób stosowania oraz właściwości. Jest to y, taka witamina C Rodevit y, C z Dalfosa. I ma ona sześćdziesiąt gramów. I kosztowała ona jedenaście złotych. I tak właśnie wyglądały całe moje zakupy dzisiaj. Są one, jak widać, malutkie, takie bardziej weterynaryjne, tak bym powiedziała to. No ale potrzebowałam tylko, jak mówię, kilka rzeczy. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Os- oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie dać mi znać w komentarzu, jeśli macie jakiś fajny pomysł na filmik, to, to możecie mi napisać. Spróbuję taki nagrać. E, no i jeśli oczywiście macie jakieś pytania, czy jeśli jesteście w sprawie współpracy ze mną, e, czy cokolwiek chcecie na przykład mi coś wysłać, jakąś zrobić wymiankę, czy coś, to zapraszam na mój Messenger Marysia W Animals. E, oczywiście też znajdziecie to w opisie, tą nazwę. My się już z wami żegnamy. Do następnego odcinka. Pa, pa!